Cześć kochani, witam serdecznie. Zapraszam na czytanie Masz Wiadomość. Zobaczmy, jakie energie tutaj do Was dzisiaj, kochani, przychodzą. Zobaczymy, co tutaj w energiach, co się ciekawego pojawi. Zobaczymy, zobaczymy. O, triumf, zwycięstwo, sukces, wow, super. No dobra, zobaczymy, czy ta karta się jeszcze pojawi. <clears throat> O, i kochankowie. <laughs> Kochani, karty skaczą jak nigdy. E, karta kochanków, czyli może zwycięstwo, jeżeli chodzi o, o jakąś relację, o połączenie, o, o miłość. Dobra, ale chowam. I zobaczymy, czy to w ogóle się pojawi jeszcze, czy się nie pojawi, czy to tak po prostu... <laughs> Chociaż ja uważam, że przypadków nie ma, jeżeli tak wyskoczyły karty, chociaż wiecie, że ja kart, które gdzieś tam się wysuwają, nie biorę, ale te były naprawdę, bardzo chciały się tutaj pokazać, także no dobrze, zobaczymy wtedy, co się tutaj pokaże. Jaka wiadomość dla Ciebie. Dobra, pięć kart. Zobaczymy, co na spodzie talii, jaka główna energia do tego czytania. O, sąd ostateczny, kochani. Wow. No, może być tak powrót jakiegoś tutaj, jakiego, jakiejś osoby, jakiegoś mężczyzny do waszego życia. No, <laughs> karta sądu ostatecznego no, stawia nas przed ten sąd. Jakieś sprawy trzeba tutaj, do czegoś trzeba tutaj stanąć, z czymś trzeba się tutaj porozliczać. To jest takie wezwanie gdzieś tam wszechświata do, do, do czegoś, do jakiejś sytuacji, do sprawy. Często ta karta właśnie mówi o tym, że no, tak jak <laughs> po prostu wezwanie przed sąd, coś takiego może być jak najbardziej. Może być po prostu stanięcie przed, przed, przed swoim życiem, zobaczenia z góry, tak jakby z pozycji obserwatora, co się tutaj dzieje i do jakichś wniosków tutaj musimy dojść. Także gdzieś tutaj, w, te, w tej talii szczególnie, fajnie to się tak pokazuje jako no jakieś trupy tutaj, gdzieś tutaj jakieś dusze sobie latają, to jest cmentarzysko, unoszą się do góry i poprzez te wezwanie, poprzez to tak jakby z nieba, z wszechświata, no dochodzi do pokoju, coś trzeba tutaj rozliczyć, Z tej ciemności robi się jasność, robi się pokój. Może być też tak właśnie, że ktoś się gdzieś tam odsunął i nagle pojawia się znowu ta osoba w Waszym życiu. Jak najbardziej. Zobaczymy zaraz, <clears throat> jak to czytanie dalej się tutaj rozwinie, czego będzie ono dotyczyć. Tutaj się jeszcze pokazał rycerz mieczy, może gdzieś tutaj taka osoba przy Was była, może jakaś kłótnia, może jakiś spór, przez co, <laughs> o, tutaj było jakieś odcięcie, był jakiś dystans, no coś takiego mogło być, jakieś właśnie kłótnie lub jakaś po prostu osoba, która albo właśnie gdzieś tam brzydko się odzywała, albo no gdzieś tutaj no, była jakaś awantura, może za dużo powiedzianych słów, chociaż też niekoniecznie, może to symbolizować po prostu to, że było odcięcie się od siebie nawzajem i teraz tak jakby jest ponowne stanięcie do tej sprawy, do tej sytuacji. Jeżeli nie powrót tej osoby, to może po prostu trzeba będzie tutaj rozliczyć się z tym, także z tą całą sytuacją, czy z tą relacją, czy po prostu no, sprawa jakaś rozwodowa, też tak może być. No dobra, ale zobaczymy, kochani, dalej, jak to tutaj, jaki dalszy ciąg tutaj, co, co tutaj się pojawi. Dobra, patrzymy. O, i też kochankowie. No, powiem Wam szczerze, kochani, że jeżeli coś ma się w tarocie pojawić, jakaś karta, to ona się pojawi. Ona wyskoczyła i rzadko mi się zdarza, żeby tak karty wyskakiwały. Teraz to się tak zdarzyło. Moi kochani, wraca coś znowu na tapetę. Jakaś relacja, jakiś związek, jakieś połączenie dusz, bliźniacze płomienie, bratnie dusze, cokolwiek to jest, kochani, coś tutaj do Was wraca i jest to moim zdaniem coś intensywnego, coś mocnego, coś, co musiało się wydarzyć. Może jakaś karmiczna relacja, bo sąd ostateczny w niektórych taliach przedstawia właśnie taką e, karmiczne relacje, karmiczne sytuacje, które gdzieś tam trzeba przerobić w życiu. Trzeba wyciągnąć te trupy z szafy i trzeba to wszystko e, przepracować, przerobić. I wydaje mi się, że tak jak może ta relacja jeszcze nie była zakończona i może jakaś lekcja tu nie została odrobiona, a może rzeczywiście macie być razem i obojętnie jak i co. Także no wraca tutaj do Was, kochani, jakaś znajomość, jakaś osoba, jakaś relacja, od której było tutaj, wydaje mi się, odcięcie albo po prostu jakiś dystans, chłód emocjonalny. Też tak, te, też tak mogło być. Było to gdzieś tam w przeszłości, jak patrzę, trochę rozczarowujące, trochę bolące, dużo gdzieś tutaj może było w tym wszystkim smutku, że może coś się tutaj zakończyło, może ktoś po prostu nie był w stanie się na Was bardziej otworzyć, albo nie był ktoś w stanie po prostu wybrać Was. I Teraz, kochani, wraca to znowu. No zobaczymy, <laughs> co z tego będzie i co się tutaj dalej wydarzy. Mhm. Jest tutaj trochę obrona przed tym. Jest tutaj trochę, y, zaczynacie stawiać granice, zaczynacie widzieć, no jest tutaj powrót, ale albo niektórzy z Was, jeżeli dawali sobie, <laughs> dawaliście sobie na głowę wchodzić i ym, robić ze sobą, co się tylko da, to tutaj no, przychodzi opór, przychodzi obrona swojego i bardzo dobrze, kochani, czas najwyższy. Bo jeżeli ktoś nie potrafi stawiać granic, to, to taka osoba nie kocha siebie i nie lubi siebie czasami nawet, a no, no nie jest to dobre. Nie odbija się to dobrze na, na relacji, na związku, na żadnych zresztą relacjach. Granice trzeba stawiać, trzeba mieć swoje granice. Także tutaj zaczyna, zaczyna się stawianie tych granic, obrona jak najbardziej. Także no, zobaczmy, co dalej. Może być też tak, że ktoś tutaj wraca i yy, no, pojawiają się jakieś silne emocje, ale też czujecie, że, że trzeba się tutaj <laughs> może przed tym bronić. Wiecie, jak to jest? Tutaj gdzieś tam chemia jakaś działa, coś tutaj ciągnie do drugiej osoby, ale wiecie, no, że, że może Wam to też nie, dobrze nie posłużyć, nie? No to zobaczmy dalej. Gwiazda. Hmm. Tak jakby ta relacja miała być właśnie taką relacją przeznaczeniową, kochani. Ale tak jakby Tarot mówił, że uwierz wszechświatowi, zaufaj wszechświatowi, bo wszechświat wie, co będzie dla Ciebie dobre. I e, gdzieś tam może ta osoba, czy ta relacja była jakimś spełnieniem marzeń Twoich. E, było tu chyba silne przyciąganie w tej relacji, naprawdę takie intensywne <laughs> uczucia. Jak na razie trzy duże arkana na cztery karty, bardzo mocne, kochani, ark- mocne energie. Także no, relacja, która gdzieś na kogoś chyba mocno czekaliście, mieliście dużo tutaj może nadziei, że jakoś to, to, to będzie. I no, ktoś się tutaj znowu pojawia. Jestem ciekawa, ja sobie będę dobierała zaraz karty, dlaczego ten opór i z czym on jest tutaj związany. Zobaczymy, co się tutaj dalej, kochani, zaraz pokaże. No ale może będzie uzdrowienie tej relacji. E, może właśnie dzięki temu, że się stawia tutaj te granice i walczy po prostu o swoje, że już się tak nie poddacie może, poddacie na tacy komuś, tylko będziecie tutaj stawiać na swoim i stawiać swoje, kochani, warunki. Dobra, i co dalej? I trójka mieczy. E, ból jakiś emocjonalny.
Trochę takie poczucie, że, że coś nie wyszło, że, że to mnie bolało. Ja zaraz będę dobierać karty. Może ta relacja, nie wiem czy teraz, ale dawa, dała Wam dużo właśnie bólu. Może gdzieś ta osoba właśnie przychodziła, odchodziła, była nie, nie określiła się i gdzieś tutaj Was, no czuliście, że emocjonalnie jesteście troszkę tutaj pokonani przez to wszystko. I co dalej? Paź kielichów. Mhm. Tak jakby może ta osoba była troszkę, kochani, niedojrzała, wiecie? Może była młodsza od Was, może była jeszcze niegotowa. Były w tej osobie jakieś uczucia, to tutaj widzę. Jakieś, może i Was gdzieś darzyła uczuciami, ale tak jakby w tej osobie albo nie było gotowości na relację, albo ona po prostu była niedojrzała do, do, do tej relacji z Tobą. Też tak mogło być. To właśnie pokazuje kar- pokazują karty, że to było no, bolesne, bardzo, kochani, bolesne. Dające gdzieś tam nadzieję, ale jednak ten ból tutaj, ta relacja może się Wam też kojarzyć właśnie z tym bólem i dlatego jest tutaj gdzieś ta ochrona siebie. I bardzo dobrze, kochani, że stawiacie granice, patrzcie na siebie, bo to jest podstawa. Jeżeli my nie będziemy się tutaj sami szanować i pozwalać sobie ze sobą robić wszystko, co ktoś chce, to jak ma nas ta osoba szanować, jeżeli my sami siebie nie szanujemy? Także jeżeli pokazujemy komuś, że mamy szacunek do siebie, że kochamy siebie, że stawiamy na siebie i nie zaniedbujemy siebie i swoich emocji w relacjach, to inne osoby będą nas traktować tak samo. A jeżeli tego nie robimy, no to, to tak nie będzie. Także tak jak ja mówię zawsze, stawiajcie siebie na przodzie. Wy jesteście dla siebie um, najważniej, najważniejsi i to jest najważniejsze. Dobra. Tutaj mi jakaś mucha lata niestety i mnie troszkę denerwuje, ale już nie będę jej tutaj ganiać. Może o tutaj się pojawić od czasu do czasu w kadrze, no ale niech tak zostanie. Dobra, kochani, ja będę teraz dopowiadać te karty. Chcę zobaczyć, przed czym się tak mocno tutaj bronicie. Chcę zobaczyć, dlaczego te zranione serce i co tutaj dalej z tego wyniknie. Zobaczmy, dlaczego siódemka buław? Dlaczego siódemka buław? Okej, bo konflikt, macie konflikt wewnętrzny, bo nie wiecie, czy to rzeczywiście ta osoba ma dobre zamiary, czy ma złe zamiary. Może dosyć już tutaj walki było, wiecie? Może dużo tutaj walczyliście ze sobą, albo z tą osobą też, albo ze sobą sami wewnętrznie. Jakiś konflikt tutaj się pokazuje, jakaś walka.
Może za dużo też o tą osobę po prostu chcieliście walczyć, walczyliście, staraliście się, dużo działania, dużo takiego, wiecie, przepychanki czasami. I dlatego tutaj jest ta karta, która mówi, że teraz y, odgradzam się, teraz może, może nie odgradzam się, ale teraz walczę o swoje. Walczę o swoje. Stawiam granice. Bardzo dobrze, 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 kochani. Dobrze, ja chcę teraz zapytać, dlaczego trójka mieczy? Dlaczego trójka mieczy? Aha, bo słońce. Może za dużo właśnie tego przyciągania, bo słońce też często mi pokazuje właśnie tą męską energię, która bardzo nas pociąga, która gdzieś tam y, przyciąga. Ta osoba może biła wielkim blaskiem i gdzieś tam czuliście, że, że naprawdę bardzo to intensywnie gdzieś tam obecność tej osoby czuliście, ale to było też raniące. Słońce było raniące. Może zbyt pozytywnie tutaj stawialiście tą osobę w takim bardzo dobrym świetle, wiecie? Może wcale tak nie było, ale czasami tak ideal, idealizujemy jakieś osoby. Idealizujemy. Nasz mózg to robi po prostu, trzyma się czegoś. Tak naprawdę widzimy fakty, widzimy, że coś tu nie gra, że nie jest tak, jak ja bym chciała, ale jest idealizacja tej osoby i tutaj aż tak bardzo stawiacie ją na, gdzieś tam na piedestale, w takim świetle, że na koniec końców tutaj jest tylko zranienie, jest tylko ból emocjonalny. Dobra, dlaczego paź kielichów? Dlaczego paź kielichów? Mhm. Tak jak mówię, nie była dojrzała ta osoba i nie mogła się tutaj określić na Was. Może nie wiedziała, czy chce, czy nie chce, tak czy nie. Yy, gdzieś tutaj widzę w tym, że to było takie trochę dla Was destrukcyjne, ten pociąg do tej osoby. Te uczucie tego promieniowania takiego silnego. Tak jakby ta osoba, mówię, była niedojrzała, może za mało jeszcze uczuć w tej osobie było, albo po prostu no gdzieś widzę taką niedojrzałość, że, że ta osoba na ten moment wtedy nie była zdolna do tego, żeby tutaj się określić i żeby coś wybrać, żeby wybrać na przykład bycie z Wami. Dobra, to patrzymy dalej. Ja bym chciała jeszcze dopowiedzieć tą gwiazdę, ale mi się wydaje, nie, ja jej nie dopowiem, bo ja tutaj dokładnie wiem, o co chodzi. To chodzi o coś z przeznaczenia, o coś po prostu od wszechświata, o zaufanie do tego wszechświata, żebyście też je mieli po prostu, kochani. Dobra, ja chcę zobaczyć, wraca ta osoba i co tutaj dalej z tego wynika. Co tutaj dalej, z czym ta osoba do Was wraca, z czym?
Ok. Ok. Kochani, ta osoba wraca i chce z Wami wspólnie coś robić na, na poczet tej relacji. Przyjdzie z jakąś propozycją, przyjdzie z chęcią, zaproponuje coś, czy to wyjście. Po prostu przyjdzie albo z przeprosinami, albo no, rycerz kielichów przynosi tutaj wiadomości, no takie ciepłe, może jakieś ciepłe uczucia, <laughs> może Wam powiedzieć o tym. No, szkoda, że to nie jest król, bo on jeszcze nie ma takich stałych, wiecie, on tak jeszcze nie do końca wie też, co by chciał. Może pojawić się na chwilę, a co dalej, to nie wiadomo jeszcze. No, z jakąś tutaj ofertą przyjdzie, czy przeprosiny, czy zaproszenie na randkę. No, rycerz, który pokazuje tutaj swoje serce na dłoni, chce z Wami tutaj coś tworzyć, chce działać, chce zaangażowania w tą y, relację. Zaraz, kochani, będę wyciągać kartę radę, co Wam Tarot tutaj poradzi. Także pojawia się <laughs> znowu osoba, która albo już byliście z nią, albo gdzieś tam się przewinęła w Waszym życiu, gdzieś, gdzie jakieś silne przyciąganie czujecie i yy, no, znowu przychodzi do Waszego życia. Będzie chciała tutaj rozmów, będzie chciała jakiegoś tworzenia, zaangażowania się, dowiedzenia się może, co Wy na to, porozma- porozmawiania z Wami, zobaczenia, co tutaj będzie. Ja sobie jeszcze chcę dopowiedzieć kartę, z czym on tutaj może przyjść. No na pewno przyjdzie tutaj z chęcią właśnie, tak jak mówiłam, zaangażowania się i robienia coś, czegoś wspólnie. Dobra, ja chcę sobie jeszcze dopowiedzieć jedną kartę do tego rycerza. Dlaczego rycerz kielichów? Okej, bo nowa droga, bo coś się zamknęło i coś się zaczyna, nowy cykl. No tak jak mówię, albo zaproponuje wspólny wyjazd, też tak może być, albo przybywa gdzieś z podróży, albo zaproponuje nawet jakąś podróż wspólną. Czy to jest podróż, wiecie, taka fizyczna i wyjeżdżamy gdzieś, coś robimy, albo taka podróż, wiecie, przez życie, przez to, że zamykamy to, co było za nami i zaczynamy zupełnie coś nowego. Zaczynamy, no chcę coś zacząć, zaczynam coś od nowa, zaczyn- zamykam ten cykl, co było, to, co stare już się zakończyło i chcę wspólnie z Tobą dosięgać jakichś nowych celów, które gdzieś tutaj sobie stawiam. No dobra, jestem bardzo ciekawa, kochani, rady, co tarot na to. Jakie ma tutaj tarot dla Was wskazówki? Co robić? Ok.
Bardzo ładna karta, karta mówiąca właśnie o, o tym, że w połączeniu z innymi osobami jest nam dobrze. Jeżeli chodzi o radę, szczególnie w tej talii, ta karta mówi, żeby trochę tutaj uważać, trochę być może też mm, oszczędnym, czy to w słowach, czy to jeżeli chodzi o czas, poświęcanie czasu tej tutaj osobie. Karta mówi o też takim e, trwałym połączeniu, wiecie, tak jakby trochę widzę, jakby tarot chciał powiedzieć, żebyś się zastanowiła, czy rzeczywiście ta relacja, ta osoba jest taką osobą do stałej relacji, czy z tą osobą będzie taki sukces partnerski, czy, czy będzie to połączenie, czy tu jest możliwość takiego budowania czegoś na przyszłość z tą osobą. Ja sobie dobiorę jeszcze jedną kartę, bo to mnie tutaj bardzo ciekawi. Ok, mag. Mhm. Znowu duża arkana. Karta mówiąca właśnie o tym, że um, no masz tutaj działać, masz tutaj tworzyć. Ty masz to w swoich rękach i wydaje mi się, że masz być tutaj takim czarodziejem. Możesz tą osobę też tutaj, tak mi przychodzi, oczarować, jeżeli będziesz chciała. Będziesz chciał. Mam takie wrażenie, że masz wszystkie atrybuty w rękach, że możesz trochę tą osobę tak trochę, wiecie, <laughs> owinąć sobie wokół palca, że przychodzi taki moment, ale zobacz, czy to zapełni ten twój słoik dobrami. Czy ta relacja, czy ta znajomość da tobie tą pełnię, czy da, to, da tobie tą, tą satysfakcję, czy będzie takie, wiecie, czy, czy to mi coś da, czy dzięki temu będę miała, będę miał korzyści. No dobra, kochani. No, jestem ciekawa, jak to z Wami zarezonuje, czy w ogóle. Dziękuję Wam i proszę oczywiście o komentarze. Piszcie, chętnie je czytam. Poproszę oczywiście łapki w górę, o subskrypcję. Dziękuję i pozdrawiam Was, kochani, serdecznie.